Wrzucaj to na IP i daj nazwę, poproszę. On bana. I spin, i weź zrób ticketa i wyślij tam linka i spinguj rowera. Albo kogoś z administracji na Megadropie. Sztuka, żeby się z tego nabijał, ale trochę to XD jest.
XD. No, normalnie ja dostałem takiego laga, że co chwilę teleportowało. X, Jezus. Nie, bo ja teraz jestem na Optifine. Już to jest mój drugi ban.
To spinguj rowera.
To jest mój drugi ban przez internet. Dostałem wczoraj bana na V3 też. Dostałem za lagi i dzisiaj też. Masakra.
No to jakby ja już dostałem bana za lagi dwa razy.
Mhm.
Raz na V2, ale bana dostałem, bo nagrałem to.
Tab mi nie działa.
Chłopie, ty sztukę na pojedynkę już nie idzie.
No właśnie nie będę chodził teraz na V1.
Sztuka, ryzykujemy wbijać na Tukarda?
Nie, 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 jeszcze nie. Czekaj, bo jeszcze to nagrywam. Takie są lagi. Znaczy no, bo ja tego nie nagrałem, jak dostałem bana, co nie? Ale słuchajcie, bo ten przegłosik ciągle.
Szkoda, że ja tego nie nagrałem.
To było piękne.
To było piękne, chłopie.
Siema.